Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na karcie Radzie. Karty Rady. Na co warto zwrócić uwagę w najbliższym czasie? Za moment wyłożę dla Ciebie takie karty, a zadanie dla Ciebie jest takie, żebyś w tym momencie wybrał, żebyś w tym momencie wybrała, która talia jest Twoja. Czy może pierwsza, czy może druga i koniecznie w komentarzu napisz, która talia jest Twoja. Czy pierwsza, czy druga. Jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś pierwszą talię, no to już w tym momencie robię dla Ciebie taki układ. Na co warto zwrócić uwagę w najbliższym czasie? No przede wszystkim sprawy y, związane z mężczyznami z Twojego otoczenia będą dla Ciebie bardzo ważne. Tu jest jakaś decyzja, która jest podjęta przez mężczyznę z Twojego otoczenia i będzie to taka decyzja dla Ciebie dobra. Dlatego też możesz liczyć na to, na taką przychylność ze strony męskiego gremium. Tutaj możesz liczyć na e, właśnie dobre rozmowy, fajne kontakty. W ogóle sprawy z mężczyznami e, będą załatwione, będą załatwione od ręki. Poza tym pokazała się również karta Asa Buław, no i dwójka mieczy. Chodzi o to, że ten najbliższy czas e, może Ciebie wstrzymywać przed jakimiś ważnymi wyborami, nad czym się będziesz zastanawiał, zastanawiała, coś Cię będzie bardzo interesowało, ale jednak będziesz miał, będziesz miała lekki problem z dokonaniem takiego e, ostatecznego wyboru. No i karty też mówią o tym, żebyś się nie spieszył, żebyś się nie spieszyła, dlatego że ten najbliższy czas nie jest najlepszym czasem do dokonywania jakichś takich życiowych rewolucji. Raczej zastanów się dwa razy, zanim coś zrobisz, zanim coś powiesz, zanim coś kupisz, zanim gdzieś wyjedziesz, dlatego że tutaj generalnie chodzi o to, że będzie bardzo dużo takiej pary, bardzo dużo chęci, ale jednak no, karty generalnie mówią o tym, że pewne rzeczy będą no, dla Ciebie w kolejnym, w późniejszym czasie możliwe do zrealizowania. Na ten moment karty mówią o tym, żebyś się wstrzymał przed takimi radykalnymi zmianami. Nie jest to dobry czas na ryzyko. Jeśli natomiast wybrałeś, jeśli wybrałaś tę drugą talię kart, no to już dla Ciebie robię taki układ. Na co warto zwrócić uwagę w najbliższym czasie? No tutaj karty mówią już zgoła zupełnie inaczej. Dlaczego? Dlatego, że pojawiła się karta Asa, Mon, Asa Mieczy i jest to taka karta, która właśnie mówi o decyzjach, o podejmowaniu ważnych kroków, o podpisywaniu ważnych dokumentów, a z kartą świata ten układ może mówić o tym, że no, coś właśnie zakończysz, że zakończy się w Twoim życiu jakiś proces, coś podpiszesz, jakieś ważne dokumenty, coś ważnego dla Ciebie tutaj będzie. No a ponieważ układ kończy tarotowa karta Słońca, dlatego też ten układ będzie genialny dla tych wszystkich z Was, którzy chcą właśnie doprowadzić do końca jakiejś sprawy, sfinalizować jakieś sprawy, Coś, na co czekałeś, coś, na co czekałaś, właśnie w najbliższym czasie dla Ciebie się rozwiąże i to jeszcze jak. Jeśli pokazuje się tarotowa karta Słońca, no to będzie to takie bardzo, bardzo pozytywne. Zresztą w ogóle w najbliższym czasie możesz liczyć na przychylność, na szczęście, na radość, na obfitość, na doskonałe towarzystwo, na prawdziwe uczucie, na radość, yy, czy to w domu, czy to yy, wśród yy, Twoich znajomych. Tutaj naprawdę możesz liczyć na wsparcie, no i przede wszystkim e, układy towarzyskie są jak najbardziej możliwe. Tutaj w najbliższym czasie możesz liczyć na wspaniałe imprezy, na uśmiech, na szczęście, na pomyślność, no i oczywiście na poprawę, jeśli chodzi o sytuację finansową. Jeśli masz coś ważnego do zrobienia, nie wahaj się, zrób to czym prędzej, dlatego że dla Ciebie w najbliższym czasie widzę uśmiech losu, dla Ciebie jest pokazany, dla Ciebie jest pokazane szeroko pojęte szczęście. Bardzo, bardzo dziękuję za to nasze dzisiejsze krótkie spotkanie, a ja życzę Ci pięknego, magicznego i zaczarowanego dnia. No i mam nadzieję, do jutra. Pa, pa.